Tekst manny na 25 stycznia. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Ewangelia Mateusza, rozdział 6, werset 34. Komentarz parauzyjny. Nasz Pan zapewnia nas, że jeśli główną troską naszego serca jest służenie Jemu, krzewienie sprawiedliwości i osiągnięcie królestwa, które Bóg obiecał tym, którzy Go miłują, nie potrzebujemy niepokoić się o przyszłość. Jako Jego uczniowie, dzień po dniu będziemy mieli wystarczającą ilość prób oraz utrapień, a starając się kroczyć wąską drogą, codziennie będziemy odczuwali potrzebę opierania się na ramieniu Pana. Każdemu dniowi wystarczy Jego własne zło, a Bogu niech będą dzięki za obietnicę, iż codziennie Jego łaska będzie wystarczająca dla nas. Reprint numer 2259. Komentarz epifaniczny. Troski ryją bruzdy nie tylko na czole, lecz także w sercu. Serce, które w każdej potrzebie ufa w wystarczalność boskiej opatrzności, nie tylko jest wolne od trosk, ale spoglądając z nadzieją w przyszłość, jest także pełne radości i pokoju. Posiadanie takiego serca jest zatem korzystne we wszystkich sprawach, ma ono bowiem obietnicę życia obecnego i przyszłego. Równoległe cytaty według przekładu UBG, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Ewangelia Mateusza, rozdział 6, wersety od 25 do 33. Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, w co będziecie się ubierać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie? Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? I któż z was, martwiąc się, może dodać do swego wzrostu jeden łokieć? A o ubranie dlaczego się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani nie przędą. A mówię wam, że nawet Salomon w całej swojej chwale nie był tak ubrany, jak jedna z nich.
Jeśli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostanie wrzucona do pieca, Bóg tak ubiera, czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie troszczcie się więc, mówiąc, cóż będziemy jeść? Albo, co będziemy pić? Albo, w co się ubierzemy? Bo o to wszystko poganie zabiegają. Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Hioba rozdział 38 werset 41. Kto dostarcza krukowi pokarmu, gdy jego młode wołają do Boga i tułają się bez pożywienia? Psalm 104 wersety 10 i 11. Wypuszczasz źródła po dolinach, aby płynęły między górami, i napoiły wszystkie zwierzęta polne, dzikie osły gaszą w nich swoje pragnienie. Psalm 147 werset 9, który daje pokarm bydłu i młodym krukom wołającym do niego. Ewangelia Łukasza rozdział 12 wersety od 24 do 26 i 31. Przypatrzcie się krukom, że nie sieją ani nie żną, nie mają spiżarni ani spichlerza, a jednak Bóg je żywi. O ileż cenniejsi jesteście wy niż ptaki. I któż z was, martwiąc się, może dodać do swego wzrostu jeden łokieć? Jeśli więc najmniejszej rzeczy nie możecie uczynić, czemu troszczycie się o inne? Szukajcie raczej Królestwa Bożego, a to wszystko będzie wam dodane. Filipensów rozdział 4 werset 19. Lecz mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę według swego bogactwa w chwale, w Chrystusie Jezusie. Pierwsza Królewska rozdział 3 werset 13. Dam ci także to, o co nie prosiłeś, a więc bogactwo i sławę, także wśród królów nie będzie nikogo równego tobie po wszystkie twoje dni. Psalm 34 werset 9. Bójcie się Pana, Jego święci, bo niczego nie braknie tym, którzy się Go boją. Psalm 37 werset 25. Byłem młody i jestem już stary, lecz nie widziałem sprawiedliwego, który by był opuszczony, ani żeby jego potomstwo żebrało o chleb. Rzymian rozdział 8 werset 32. On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale wydał go za nas wszystkich, jakże nie miałby z nim darować nam wszystkiego?
Psalm 127 werset 2. Daremne jest dla was wstawać rano, wysiadywać do późna i jeść chleb boleści, bo to On daje sen swemu umiłowanemu. Ewangelia Mateusza rozdział 13 werset 22, a posiany między ciernie to ten, który słucha słowa, ale troski tego świata i ułuda bogactwa zagłuszają słowo i staje się on bezowocny. Ewangelia Łukasza rozdział 21 werset 34. Pilnujcie się, aby wasze serca nie były obciążone obżarstwem, pijaństwem i troską o to życie, aby ten dzień was nie zaskoczył. 1 Koryntów rozdział 7 wersety 32 i 33. Chcę, żebyście nie mieli trosk. Nieżonaty troszczy się o sprawy Pana, o to, jak się przypodobać Panu. Lecz żonaty troszczy się o sprawy tego świata, o to, jak się przypodobać żonie. Filipensów rozdział 4 werset 6. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę z dziękczynieniem niech wasze pragnienia będą znane Bogu. 2 Tymoteusza rozdział 2 werset 4. Nikt, kto pełni służbę żołnierską, nie wikła się w sprawy tego życia, aby podobać się temu, który go powołał na żołnierza. Psalm 37 werset 5. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On wszystko wykona. Psalm 55 werset 22. Przerzuć swój ciężar na Pana, a On cię podtrzyma, nie dopuści nigdy, by miał się zachwiać sprawiedliwy. Jeremiasza rozdział 17 wersety 7 i 8. Błogosławiony człowiek, który ufa Panu, a którego nadzieją jest Pan. Będzie bowiem jak drzewo zasadzone nad wodami, które swoje korzenie zapuszcza nad strumieniem i nie zauważa, gdy upał przychodzi, ale jego liść pozostaje zielony. W roku suszy nie troszczy się i nie przestaje przynosić owocu. Żydów rozdział 13 werset 5. Wasze postępowanie niech będzie wolne od chciwości, poprzestawajcie na tym, co macie. Sam bowiem powiedział, nie porzucę cię ani nie opuszczę. Pieśni 56, 307, 93, 106, 63, 313, 328. Wiersze Brzasku, 144, Wystarczająca siła. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5508.
Tekst Manny na 25 stycznia. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Ewangelia Mateusza, rozdział 6, werset 34. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia związane z myślą powyższego tekstu? Jak je przyjąłem, przyjęłam? W czym okazał się ich wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.